Surviving the Aftermath. Czy jest to dobra gra warta swojej ceny i waszego czasu? Zobaczcie i przekonajcie się sami. Surviving the Aftermath jest to gra strategiczna z gatunku city builderów. Walczy o przetrwanie i sukces w postapokaliptycznej przyszłości. Zasobów jest mało, ale fortuna sprzyja odważnym. Stwórz kolonię zdolną przetrwać każdy kataklizm. Chroń jej mieszkańców i wskrześ cywilizację w zrujnowanym świecie. Pamiętaj, koniec świata to zaledwie początek przygody. Za grę odpowiedzialne jest finlandzkie Iceflake Studios wraz z Paradox Interactive. Tak jak już wcześniej wspominałem, Surviving the Aftermath jest to gra strategiczna osadzona w postapokaliptycznym świecie. Symulator kolonii, w którym naszym zadaniem jest zarządzanie nowo założoną osadą i przetrwanie w tych niekoniecznie przyjaznych czasach. I tak jeszcze słowem wstępu, jest to moja pierwsza recenzja, dlatego wszelkie uwagi, jakie macie do filmu, piszcie w komentarzach. Pamiętajcie, że każde wsparcie się liczy, nawet komentarze dla statystyk. Surviving the Aftermath zaciekawiło mnie ze względu na gatunek oraz swój charakter, ponieważ z początku kojarzyło mi się nieco z RimWorldem, więc postanowiłem sprawdzić, co ma do zaoferowania. Co ważne, gra jest na etapie early accessu, więc jest to dopiero wstępna recenzja i na pewno do gry powrócę, gdy wyjdzie w finalnej wersji. Aktualnie twórcy mają zaplanowany roadmap i działają według planu, co jakiś czas wypuszczając zaplanowane update'y wprowadzające nową zawartość do gry. A, i nie ma jej jeszcze na Steamie. Możecie ją zakupić na platformie Epica. Zaczynając nową grę, od razu może rzucić nam się w oczy specyficzny widok. Otóż w Surviving the Aftermath nie ma zdefiniowanych standardowych poziomów trudności jak niski, średni czy wysoki. Aby określić poziom trudności, gracz postawiony jest przed wyborami tego, jak wygląda świat po katastrofie, jakie są warunki dotyczące katastrof, kim są jego pierwsi koloniści i jakie zasoby ze sobą mają. Czyli można powiedzieć takie typowe wybory, ale oprócz tego przed graczem stawiane są również pytania dotyczące ideologii czy też rodzaju przyszłych wyzwań. Dostajemy więc na początku dość ciekawe i przydatne narzędzie, dzięki któremu gracz może sam ustalić warunki swojej gry zależnie od preferencji. Po wybraniu wszystkich opcji nie pozostaje nic innego jak ustawienie sztandaru naszej osady z wielu dostępnych opcji, wybranie nazwy oraz motta. Tak jest, dobrze słyszeliście. Motta. Kiedy już trafiamy do kolonii, naszym oczom ukazuje się ogromna, proceduralnie generowana mapa oraz grupa naszych kolonistów, o których od razu musimy zadbać, stawiając odpowiednie budynki pomagające w przetrwaniu kolejnych dni. Zanim jednak zagłębimy się szerzej w mechaniki gry, szybki rzut okiem na grafikę. W ustawieniach graficznych twórcy nie udostępnili zbyt wielu opcji, oprócz tych standardowych z możliwością zmiany poziomów poszczególnych ustawień na wysoki, średni, niski bądź całkowicie wyłączony.
I na ten moment gra działa całkiem płynnie. Na moim sprzęcie, czyli procesor i siedem osiem tysięcy siedemset K, grafika G T X dziewięćset siedemdziesiąt, gra chodzi dość płynnie, bez większych problemów. Grając do ponad stu kolonistów nie odczułem żadnych wyraźnych spadków w F P S-ach. I trzeba to przyznać, Surviving the Aftermath prezentuje się naprawdę dobrze. W szczególności w nocy, kiedy odpalają się wszelkie lampy, pochodnie, koksowniki i tym podobne. To widok z mojej endgame'owej osady. Jak widzicie, możliwe jest dodanie różnych ozdób w postaci krzewów, lamp czy drzew z butelkami, co wpływa na walory estetyczne kolonii i daje graczom spore pole do popisu. Co więcej, twórcy dodali tryb fotograficzny do gry, umożliwiający robienie ciekawych screenów. Jedyny problem, jaki zauważyłem z tym narzędziem, to brak odpalania się wszelkich świateł czy pochodni, gdy zmienimy w nim porę dnia na noc. Wracając już do samej kolonii, niewątpliwie odpowiednia infrastruktura na początku to podstawa. Pole do popisu mamy ogromne, ponieważ oddana w nasze ręce mapa jest naprawdę duża. Zaczynając od razu musimy zapewnić naszym kolonistom, dorosłym jak i dzieciom, dach nad głową. Oprócz tego nasza kolonia musi się usamodzielnić, więc niezbędnym będzie również pozyskanie jedzenia czy dostęp do wody poprzez zbudowanie studni i zbiorników wodnych. Oczywiście początkowych materiałów nie starczy nam na to wszystko, dlatego od razu trzeba wysłać ludzi do pozyskania surowców, zaznaczając obszar, w obrębie którego nasi ludzie będą zajmować się zbieraniem. Surowce są to standardowe rzeczy, z których w postapokaliptycznym świecie można cokolwiek budować, czyli drewno, beton, plastik i metal. Materiały te dość licznie występują na mapie, czy to w postaci małych skupisk drewna, aż po całe zdemolowane drewniane domy, czy zniszczone betonowe bloki. Oczywiście jest to dopiero początek naszej przygody, a zbudowanie pierwszych podstawowych budynków nie wystarczy, żeby przetrwać. Z biegiem czasu, gdy zechcemy produkować zaawansowane komponenty, takie jak części czy podzespoły, które są niezbędne w przypadku późniejszych, trwalszych budynków, będziemy musieli zorganizować całą infrastrukturę, cały łańcuch produkcyjny, żeby wszystko chodziło tak jak należy. I nie dotyczy to jedynie materiałów. W tej grze, jeżeli chcemy mówić o progresie naszej osady, musimy zadbać o każdy aspekt, od jedzenia aż po ubrania. I w przypadku dbania o zapasy żywności w osadzie, tutaj stawiam duży plus, ponieważ twórcy wprowadzili do gry ciekawe rozwiązania. Uprawa żywności to nie tylko zwykłe pola uprawne, ale również szklarnie, a nawet wylęgarnia owadów. Po pierwsze, żeby coś uprawiać, potrzebujemy do tego nasion, bądź jaj w przypadku insektów. Grę zaczynamy z nasionami ziemniaka i kukurydzy, a resztę, jak chociażby kapusta, soja czy len, zdobędziemy poprzez handel z innymi osadami czy eventy. Przy okazji zbiorów jest szansa, że zdobędziemy kolejne nasiona, dzięki czemu dalej będziemy mogli siać daną roślinę.
Szybki postęp w tej grze jest kluczowy dla przetrwania, ponieważ brak wzmocnionych budynków czy lepszej infrastruktury spowoduje, że nadchodzący kataklizm całkowicie zniszczy naszą kolonię. Katastrof w grze jest kilka, od epidemii po opad radioaktywny czy deszcz meteorytów. I ten ostatni jest w mojej ocenie najbardziej niezbalansowany w grze, w szczególności jeżeli traficie na niego w pierwszym tygodniu. Cóż, twórcy stwierdzili, że dobrym pomysłem jest, żeby nie dawać jakiegokolwiek elementu losowości przy spadaniu meteorytów. Z nieznanych mi jednak powodów pomyśleli, że dobrze będzie, jeżeli każdy z meteorytów będzie miał system naprowadzania i za każdym razem trafi co najmniej jeden budynek. Nie muszę chyba mówić, czym się to kończy od razu na początku rozgrywki. Oczywiście w późniejszych etapach gry deszcz meteorytów nie zrobi na nas jakiegokolwiek wrażenia, jednakże na początku może sprawić, że będziemy zmuszeni zaczynać grę od nowa. A skoro już o progresie była mowa, to ten jest tutaj nietypowy. A to dlatego, że punkty nauki niezbędne do prowadzenia badań nad ulepszeniami czy nowocześniejszymi technologiami zdobywane są w nieco inny sposób niż zwykle. W Surviving the Aftermath, aby pozyskać punkty nauki, nie budujemy stołów do badań czy centrum naukowego. Nie, nic z tych rzeczy. W grze punkty badawcze zdobywamy poprzez eksplorację świata, który również jest proceduralnie generowany. Grę na mapie świata możemy określić jako drugą część rozgrywki w pewien sposób powiązaną z naszą kolonią. Na początku mapa wygląda dość skromnie, widzimy jedynie nasz kawałek ziemi i przyległe do niego regiony, jednakże są one zacienione, dlatego nie widzimy, jakie ewentualne surowce czy wrogie obozy tam się znajdują. Dalsze regiony na mapie zasłonięte są przez mgłę wojny, ponad którą wystają jedynie góry czy pozostałości po zrujnowanych miastach. Na samej mapie mogą znajdować się inne osady, z którymi można handlować, a także miejsca, w których znajdziemy surowce, stacje, na których zdobędziemy punkty badawcze, czy obozy bandytów, a nawet samochody. Jednak do eksploracji mapy potrzebujemy specjalistów. Żeby ich jednak uzyskać, niezbędnym jest zbudowanie w naszej kolonii bramy. Brama jest to jeden z ważniejszych budynków w grze, ponieważ pozwala na interakcję naszego miasta ze światem zewnętrznym. Dopiero po jej zbudowaniu do naszej osady zaczynają napływać uchodźcy, w gronie których mogą znajdować się również wspomniani wcześniej specjaliści. Sama eksploracja, cóż, nie jest do końca ciekawa. Poruszanie się po mapie świata zostało oparte na systemie turowym. Każdy ze specjalistów ma określoną ilość ruchu na turę oraz poziom umiejętności, w tym atak, umiejętności przeszukiwania czy umiejętności badawcze. Od umiejętności naszego specjalisty zależy więc, ile surowców za jednym razem będzie mógł zebrać, ile punktów badawczych naraz zdobędzie, albo ile obrażeń zada bandycie. Z czasem oczywiście posiadamy coraz większą liczbę specjalistów i poszerzamy swoje horyzonty poznawcze, odkrywając dalsze części mapy.
Oprócz tego na mapie można znaleźć samochody przydatne w podróży. Te jednak znajdowane są w stanie przed złomowaniem, dlatego najpierw na felgach musimy dojechać nimi do naszej osady, tam naprawić je w specjalnym budynku i dopiero po naprawie są zdatne do szerszego użytku. Dodatkowo na mapie możemy ustawić posterunek, który też wymaga dodatkowego budynku w kolonii, dzięki czemu nasi specjaliści będą mogli w posterunku zostawić wszystkie materiały, które znaleźli, a te zostaną automatycznie przetransportowane do naszego miasta. I w sumie to tyle. Żadnej głębi, żadnych zadań od innych osad, nawet bandyci się nie poruszają, jedynie stoją w jednym miejscu i czekają, aż spuścimy im łomot. Mechanika handlu została w nowym update'cie zmieniona. Wcześniej handlować mogliśmy jedynie dzięki naszej reputacji. Teraz z kolei do gry dodana została waluta, która znacznie ułatwia przebieg wszelkich transakcji. Czekam więc z niecierpliwością na to, co twórcy wprowadzą wraz z kolejnymi update'ami. Niestety przedstawiony wcześniej roadmap nie opisuje w żaden sposób, co zostanie wprowadzone. Pozostaje więc czekać i mieć nadzieję, że dodane zostaną rzeczy nadające grze głębi, bo brak głębi niestety da się tutaj odczuć. Wraz ze zwiększeniem liczby specjalistów eksploracja mapy idzie w tempie ekspresowym. W mojej kampanii po dniu osiemdziesiątym praktycznie cała mapa została odkryta. Oczywiście nie wszystkie surowce zostały zebrane, ale nie było nawet takiej potrzeby, ponieważ moje miasto stało się praktycznie samowystarczalne. Na początku zauważyłem problem i tutaj znowu plus dla twórców, ponieważ w kolonii moi ludzie się nie rozmnażali. Jedynie skąd pozyskiwałem nowe ręce do pracy, to uchodźcy przy bramie, których chętnie wpuszczałem, bo byli potrzebni, ale nie rodziły się dzieci. Problemem było tutaj szczęście, a raczej jego brak i warunki panujące w kolonii. Faktycznie można nabrać wątpliwości, czy w takim skromnym namiocie, który lada chwila może się zawalić i który nie jest specjalnie dźwiękoszczelny, można zacząć starać się o potomstwo. Jednak w miarę udoskonalenia technologii i wynalezienia lepszych domów, szczęście przestało być problemem, mieszkańcy zaczęli się wysypiać, co za tym idzie, byli bardziej chętni do prokreacji. Kolejnym ogromnym plusem jest soundtrack w grze, w szczególności utwory jednej ze stacji muzycznych. W dolnym interfejsie mamy małą ikonkę radia, gdzie możemy wybrać pomiędzy trzema stacjami, bądź też całkowicie wyłączyć muzykę. I cóż mogę powiedzieć? Stacja Dziki Kraj to jeden z lepszych soundtracków w grze. Każdy utwór z tej stacji pasuje idealnie do klimatu, zresztą posłuchajcie sami.
Immersja. Słowo klucz w każdej z gier i niewątpliwie ta stacja i te kawałki pomagają zagłębić się jeszcze bardziej w klimat postapokaliptycznej kolonii. Jednakże imersję tą może niewątpliwie popsuć szczęście waszych kolonistów, a to ze względu na nieprzyjemnie brzmiący dźwięk odgrywany za każdym razem, gdy wzrasta szczęście mieszkańca. Cóż, z racji tego, że jest to early access, w grze są małe niedoróbki i pojawiają się błędy. Przy nagrywaniu materiału do tej recenzji spotkałem się z jednym z poważniejszych błędów, który powodował, że koloniści potrafili zaciąć się i biegać w jednym miejscu. Niestety nic nie pomagało i z czasem mieszkańcy, których dotknął ten problem, robili się głodni, wpadali w depresję, aż w końcu umierali z wycieńczenia i głodu. Ten błąd wpływał również na badania, które podobnie jak koloniści potrafiły się zaciąć i tak na przykład badanie, które powinno trwać osiem godzin, zostało ukończone dopiero po trzech dniach. Co do niedoróbek, w mojej ocenie dobrym pomysłem byłoby wprowadzenie zmian do systemu eventów, który, choć jest naprawdę ciekawy, zresztą podobne rozwiązanie zostało zastosowane we Frostpunku, brakuje w nim ogólnego opisu możliwych konsekwencji każdego ze stawianych przed nami wyborów. Również niewielka kosmetyczna zmiana, jaką chętnie bym zobaczył, to poziom zmagazynowanej wody w każdej z wież wodnych, zamiast ogólnej liczby zmagazynowanej wody przedstawionej w górnym pasku surowców. Podsumowując, jest to dopiero early access, więc jeżeli macie ochotę zainwestować w ten tytuł na aktualnym etapie i brać czynny udział w jego rozwoju, to droga wolna. Nie jest to przełomowa produkcja, ale na pewno ma ona w sobie potencjał i możliwe, że wraz z kolejnymi aktualizacjami Surviving the Aftermath naprawdę rozwinie skrzydła. Aktualnie cena za grę to siedemdziesiąt jeden złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy na Epic Store, więc nie tak dużo. A jeżeli macie jeszcze kod zniżkowy rozdawany przez Epic na święta, to wyrwiecie ją za lekko ponad trzydzieści złotych. Co do ostatecznej oceny, cóż, w tej chwili mam mieszane odczucia co do produkcji. Ma ona swoje mocne i słabe strony, niewątpliwie dobrze się przy niej bawiłem, ale krótko. Niestety jedną ze słabych stron jest tutaj brak głębi, brak endgame'u, który ma zostać dodany dopiero w jednej z ostatnich aktualizacji na roadmapie. Dlatego aktualnie wstrzymałbym się z zakupem i poczekał na to, co przyniosą kolejne update'y. Tak jak wspominałem na początku, jest to jedynie wstępna recenzja, więc do zobaczenia przy recenzji już pełnej wersji gry, której premiera, mam nadzieję, nastąpi w tym roku.